Tej strony Jan Paweł drugi, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj będziemy grali moją koleżanką Milkistą. Będziemy grali obrońcę skarbca, jak wczoraj walka z robotami. I będę dzisiaj grał, może nie Leonem, bo wczoraj mi słabo poszło. Dzisiaj sobie zagramy obrońcy skarbca. No dobra. Zagrajmy sobie Penny. Okej. Okej. Mamy tutaj króliczka Penny, akurat tego skina. Nie wiem dlaczego, ale on jest fajny, słodki jest. Mam do, mam do Penny Star Powera. Jestem z niego zachwycony, bo sprawdza się na tą mapę. No bo obija te boty, co nie? O, Jessie też mam na Star Powerze, to już w ogóle będzie koks. Totalny. Mam już na dziesiątej mocy ją. Okej, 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 okej. O, dobra. Mam troszeczkę lagi, więc jakby co, nie miejcie wątpliwości. Wow. Mam troszeczkę lagi, ale spokojnie. Która jest fala w ogóle? Bo nie wiem, mam dwóch typów ze Star Powerami. Ja jestem tym jednym typem. Bo mnie goni. Dobra, leży. Nie, zabili nam Jeskę. Koks totalny, nie! Dobra, no skosi nam. Moje działko rozwala ich. Tak, koks. Dobra, moja koleżanka musi, powinna obijać bota. Dobra, okej. Dobra, jest okej. Bot już prawie leży. O nie, rozwalił mi działko. Dobrze, że mam do drugiego ultimate'a. Zawsze jak coś, to stawiajcie działko w sejfie, bo wtedy nie będzie żadnych tych. Nie będzie... Nie będzie yy, dostawało takich dużych obrażeń. O, to jest ten fajny Star Power, ten Flash, dobra. To jest... Zawsze chciałem mieć tego Star Powera, ale tylko muszę sobie ją jeszcze ulepszyć na ten poziom. Dziesiąty. No jest słodka. Ten skinek jest słodki.
Mhm, dobra. Kurczę, mam straszne lagi. Czekaj, poczekamy chwilkę. Ale chyba damy radę. Okej, okej, okej. Nie! A! Gonią mnie dwa boty. Koks totalny, moje działko. Nie, nie dogonisz mnie. O nie, bot idzie kolejny. Kurczę, mam lagi takie straszne. Poczekamy chwilkę. Nie wiem, czy to przez nagrywanie, nie wiem, ale coś straszne lagi mam. Muszę sobie działko postawić. Niestety Penny strasznie wcześniej stawia działko. Tak! Dawajcie go! Po nim jest już prawie. Dawajcie, zostawcie pod tym filmem tak dwa tysiące łapek, jak mi się uda przeżyć pięć minut. Proszę. Pamiętajcie, że każda, każda łapka w górę to o jeden procent, o jedną, o jeden procent, jeden, przepraszam, jeden procent więcej na wydropienie postaci nowej. Okej. Dobra. Zależy mi na tym, żebyście trochę z tego wiedzieli, ale każda łapka w górę to jed-, jedna, jeden procent szansy na wydropienie nowego, nowego zadymiarza lub zadymiarzy. Za, lub zadymiary, przepraszam. O, zginąłem. O nie. O nie, Jessie, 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 Jessie. Stawiaj działeczko, stawiaj działeczko, stawiaj działeczko. Jest, wracam, wracam do gierki. O nie, cztery minuty dwadzieścia. No niestety, nie udało się przeżyć, ale ile dostaniemy za to ticketów? A, mało, tylko skrzyneczkę. A kurczę, token dublera mam. Prawie trzy. Dobra, gramy teraz prędkość ucieczki. Gem graba. Tylko tym razem jaka to jest mapa? Okej. Na tą mapę będzie dobry ta. Gene. Gramy dzisiaj Ginem. Okej. Zagramy sobie Ginem. E, wyrzuciło mnie. Dobra, przynajmniej mamy trochę spokoju. Y, to sobie zagramy tak. I sobie zagramy... No, no, no. Y, nie chcę. Może... No, to Ginem.
Okej. Dzień jest dobry, bo dam wam taką radę. Bo jak przerzucacie tego, przy, y, przyciągacie gościa, to można go odesłać na wyrzutni. I to jest, na, i to jest fajne. Więc to jest koks totalny. Oż ty. Au! Dostałem bombę. Kurczę, straszne no mam lagi. Nie wiem, coś mam dzisiaj słabo z internetem. Kurczę, po co ja użyłem? Auto ma cztery H P! cztery H P! Jezu! Ale szczęście. Fajnie, że mogłem wam to, mogę wam to nagrywać na odcinku. Kurczę, nie udało się teraz, ale ładnie by dostała. Prawie by poleciała. Zostaw mi moją tarę! Au! Kurczę, działko mnie dobiło. No nic, dzisiaj mam straszne lagi, ale nie wiem, co się dzieje w ogóle. Kurczę, szybko. O tak, brawo, brawo Dynamike. O nie, znowu zebrali to serio. Jeszcze nasza Tara ich położyła prawie. Pięć? Kurczę, lagi. Słuchajcie, to chyba by było na tyle z tego odcinka, bo mam takie lagi na tym, to jest koniec rundy już w ogóle, nie da się grać. Straszne lagi. Dzisiaj nie nagramy odcinka, ale na, obiecuję, że następnym razem nagramy. Nie wiem kiedy, ale mówię, że nagramy. Okej, mam dwie skrzyneczki, może się od, otworzymy i nie spadną jakieś punkty do Leona. Czekaj, chwilę jeszcze. B! Mamy B! Ludzie, mamy B! Słuchajcie! Epicki zadymiarz! W końcu! Odblokowany! Nie wierzę w to! Nie wierzę! Słuchajcie, na odcinku jeszcze się udało. Słuchajcie, koks totalny. Wiedziałem, bo coś mi lagowało, a zawsze, kiedy coś tak laguje skrzynki, mamy zadymiarza, słuchajcie, mamy nową zadymiarę B. Dobra, na następnym odcinku będziemy na nią grać. Nie, no nie wierzę w to po prostu. Dobra, ja muszę kończyć.